W dziale dziesiątym Baterie i akumulatory znajdują się następujące tabele. Tabela jeden. Informacja o masie zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych. Tabela dwa. Informacja o rodzaju i masie przyjętych do przetwarzania i przetworzonych zużytych baterii i zużytych akumulatorów oraz osiągnięte poziomy recyklingu i osiągnięte poziomy wydajności recyklingu. Tabela trzy jeden. Informacja o osiągniętych poziomach wydajności recyklingu dla baterii i akumulatorów kwasowo-ołowiowych wprowadzonych do procesu recyklingu. Tabela trzy dwa. Informacja o osiągniętych poziomach wydajności recyklingu dla poszczególnych etapów procesu recyklingu baterii i akumulatorów kwasowo-ołowiowych. Tabela trzy trzy. Informacja o osiągniętych poziomach wydajności recyklingu dla baterii i akumulatorów niklowo-kadmowych wprowadzanych do procesu recyklingu. Tabela trzy cztery. Informacja o osiągniętych poziomach wydajności recyklingu dla poszczególnych etapów procesu recyklingu baterii i akumulatorów niklowo-kadmowych. Tabela trzy pięć. Informacja o osiągniętych poziomach wydajności recyklingu dla innych baterii i akumulatorów wprowadzanych do procesu recyklingu. Tabela trzy sześć. Informacja o osiągniętych poziomach wydajności recyklingu dla poszczególnych etapów procesu recyklingu innych baterii i akumulatorów. Tabela pierwsza działu dziesiątego zawiera informacje o masie zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych. Sporządza ją zbierający zużyte baterie przenośne lub zużyte akumulatory przenośne, który przekazuje je bezpośrednio prowadzącemu zakład przetwarzania, zgodnie z artykułem pięćdziesiątym dziewiątym ustęp trzeci ustawy o bateriach i akumulatorach. Dotyczy tylko adresu zamieszkania lub siedziby, pod którymi jest zarejestrowana lub prowadzona działalność gospodarcza. Aby wprowadzić informację do tabeli, należy z poziomu listy działów wybrać opcję Dodaj. System wyświetli listę zakładów, która zawiera nazwę zakładu oraz nazwę, numer, adres miejsca prowadzenia działalności i pole pozycja uzupełniona. Aby dodać zakład, należy z poziomu listy zakładów wybrać przycisk Dodaj zakład.
System wyświetli formularz dodania zakładu, w którym należy uzupełnić nazwę zakładu. W tym celu należy kliknąć w to pole. System wyświetli wyszukiwarkę instalacji wprowadzonych w dziale pierwszym, z której należy wybrać odpowiedni zakład. Jeżeli w wyszukiwarce miejsc prowadzenia działalności nie znajduje się wymagana pozycja, należy wrócić do działu pierwszego, a następnie dodać miejsce prowadzenia działalności. Dodane miejsce pojawi się na liście wyszukiwania. Po wskazaniu zakładu, jego nazwa oraz nazwa, numer i adres miejsca prowadzenia działalności zostaną automatycznie uzupełnione przez system. Przycisk Zapisz umożliwia zapisanie danych i przejście do widoku listy zakładów. Po zapisaniu dodana pozycja pojawi się na liście. W zakresie dodanych zakładów, za które podmiot chce złożyć sprawozdanie, należy wprowadzić informację poprzez opcję Masa zużytych baterii i akumulatorów przenośnych zebranych dla wprowadzającego i masa zużytych baterii przenośnych i akumulatorów przenośnych zebranych dla podmiotów pośredniczących. Aby uzupełnić sekcję Masa zużytych baterii i akumulatorów przenośnych zebranych dla wprowadzającego, należy wybrać tę opcję. System wyświetli formularz Masa zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych zebranych bezpośrednio dla wprowadzającego baterie lub akumulatory, który dotyczy zbierającego zużyte baterie lub zużyte akumulatory, z których zgodnie z artykułem trzydziestym drugim ustęp pierwszy ustawy o bateriach i akumulatorach wprowadzający baterie lub akumulatory ma zawartą umowę. Na formularzu należy, poprzez zaznaczenie odpowiedniego pola wyboru tak lub nie, określić w odniesieniu do dodanego zakładu, czy pole go dotyczy. Jeżeli zaznaczono tak, należy podać ogólną masę zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych zebranych bezpośrednio dla wprowadzającego baterie lub akumulatory z podziałem na poszczególne kody i rodzaje odpadów. Dane o ogólnej masie zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych należy ująć w dziale dwunastym. Należy podać ogólną masę zebranych w danym roku kalendarzowym zużytych baterii i akumulatorów przenośnych. Dane te zostaną przeniesione do sekcji Masa zużytych baterii i akumulatorów przenośnych zebranych dla podmiotów pośredniczących, jeżeli dotyczy.
Ogólną masę zebranych zużytych baterii i akumulatorów przenośnych podajemy dla następujących kodów i rodzajów odpadów. szesnaście zero sześć zero jeden baterie i akumulatory ołowiowe, szesnaście zero sześć zero dwa baterie i akumulatory niklowo-kadmowe, szesnaście zero sześć zero trzy baterie zawierające rtęć, szesnaście zero sześć zero cztery baterie alkaliczne z wyłączeniem szesnaście zero sześć zero trzy, szesnaście zero sześć zero pięć inne baterie i akumulatory, dwadzieścia zero jeden trzydzieści trzy baterie i akumulatory łącznie z bateriami i akumulatorami wymienionymi w szesnaście zero sześć zero jeden, szesnaście zero sześć zero dwa lub szesnaście zero sześć zero trzy oraz niesortowane baterie i akumulatory zawierające te baterie, dwadzieścia zero jeden trzydzieści cztery baterie i akumulatory inne niż wymienione w dwadzieścia zero jeden trzydzieści trzy. Poniżej znajduje się łączna masa zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych, sumowana przez system na podstawie danych wprowadzonych powyżej. Aby wprowadzić dane wprowadzającego baterie przenośne lub akumulatory przenośne, należy z poziomu listy wybrać przycisk Dodaj przedsiębiorcę. System wyświetli wyszukiwarkę podmiotów z rejestru B D O, z której należy wybrać odpowiedni podmiot. Po wybraniu podmiotu należy dodatkowo uzupełnić masę zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych dla danego przedsiębiorcy. Poniżej znajduje się łączna masa zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych, która zostaje uzupełniona na podstawie dodanych informacji o przedsiębiorcach. Przycisk Zapisz umożliwia zapisanie danych i przejście do widoku listy zakładów. Aby uzupełnić sekcję Masa zużytych baterii i akumulatorów przenośnych zebranych dla podmiotów pośredniczących, należy wybrać tę opcję. System wyświetli formularz Masa zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych zebranych dla podmiotów pośredniczących. Na formularzu należy poprzez zaznaczenie odpowiedniego pola wyboru tak lub nie określić w odniesieniu do dodanego zakładu, czy pole go dotyczy. Jeżeli zaznaczono tak, należy podać ogólną masę zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych zebranych dla podmiotów pośredniczących z podziałem na poszczególne kody i rodzaje odpadów.
Dane o ogólnej masie zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych należy ująć w dziale dwunastym. Należy podać ogólną masę zebranych w danym roku kalendarzowym zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych. Dane te zostaną przeniesione do sekcji Masa zużytych baterii przenośnych i akumulatorów przenośnych zebranych bezpośrednio dla wprowadzającego baterie lub akumulatory, jeżeli dotyczy. Poniżej znajduje się łączna masa zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych, sumowana przez system na podstawie danych wprowadzonych dla poszczególnych kodów i rodzajów odpadów. Aby wprowadzić dane wprowadzającego baterie przenośne lub akumulatory, należy z poziomu listy wybrać przycisk Dodaj przedsiębiorcę. System wyświetli wyszukiwarkę podmiotów z rejestru B D O, z której należy wybrać odpowiedni podmiot. Po wybraniu przedsiębiorcy należy dodatkowo uzupełnić masę zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych przekazanych danemu przedsiębiorcy. Poniżej znajduje się łączna masa zebranych zużytych baterii przenośnych i zużytych akumulatorów przenośnych, która zostaje uzupełniona na podstawie dodanych informacji o przedsiębiorcach. Przycisk Zapisz umożliwia zapisanie danych i przejście do widoku listy zakładów.